Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Haikis i mam nadzieję, że macie fantastyczny dzień, ponieważ mój dzień stał się fantastyczny, ponieważ gdy usłyszałem, że w tą sobotę będzie nowy Minecon i na tym Mineconie będziemy głosować na jednego z trzech nowych mobów. Każdy z tych mobów jest poniekąd takim jakby zwierzaczkiem naszym, co nie? Czyli nie będą to żadne moby, które będą nas atakować, ale jak już, to będą pomagać nam w różny sposób. Czyli dobra, przejdziemy sobie do pierwszego moba, to jest to Glare. Jest to taki typowy jaskiniowy mob, który wygląda jakby, wiecie, był zrobiony z mchu i tak sobie lata dookoła nas. Więc według mnie bardzo ładnie wygląda, ale i ma średnie zastosowania, ponieważ on z jakiegoś powodu leci do ciemności, tam się wnerwia i nam pokazuje, gdzie moby mogą się pojawić, co jest całkiem użyteczne, ale jakby zastanawiam się, po co on jakby wlatuje to w tą ciemność, jeśli go to wnerwia, tak? No dobra, to już pominę. I to może być użyteczne do na przykład szukania nowych jaskiń, czyli na przykład załóżmy, że jesteście w kopalni, oświetlacie sobie drogę, właśnie spotykacie takiego mobka, no to on wam pokaże, gdzie jest ciemność, a tam, gdzie jest ciemność, to są oczywiście nowe jaskinie. On nie przenikuje na przykład przez żadne bloki, więc nie będzie mógł aż tak bardzo odkrywać. Jak już to będzie taka połączona jaskinia, wtedy nam pokaże, gdzie ona jest. Co nie? Fajnie wygląda mob, ale mało, no taki troszkę mało użyteczny. Troszkę mało użyteczny, według mnie przynajmniej. Natomiast co jest bardziej użyteczne, przecież nie wiem, to tak podejrzewam, że jest drugi mob, Ally. I to jest taki mob typu Vex, to nie? Taki latający duszek, no to po prostu sobie lata dookoła nas. I tak, i on bierze od nas przedmioty, czyli na przykład załóżmy, że mu dajemy przedmiot ciasteczko, tak jest przynajmniej na trailerze pokazane. Dajemy mu ciasteczko do ręki, on zaczyna wtedy szukać dookoła innych ciasteczek, które leżą na ziemi. I zostało potwierdzone, że on nie będzie niszczyć żadnych bloków, czyli załóżmy, że chcemy dać mu kokobinsy, no to dałem mu kokobinsy, on będzie jedynie zbierać przedmioty kokobinsy z ziemi, natomiast nie podleci do bloku i go nie zniszczy. Dodatkowo, co jest bardzo fajne według mnie, tańczy, jak słyszy note bloki i też przylatuje do tych note bloków. Więc można by praktycznie zrobić coś takiego, że dajemy temu Vexowi przedmiot, on dookoła zacznie latać, zbierać inne przedmioty tego samego typu i wtedy podleci do noteblocka, który gra gdzieś w naszej bazie. Tylko no się zastanawiam, jak bardzo to będzie użyteczne, bo ten mob, on nie może wyjść poza teren, który jest wyrenderowany przez gracza. Czyli zwykle gracz, w zależności jak sobie ustawił w ustawieniach, albo w zależności od ustawień serwera, no tak typowo 8 chunków w każdą stronę gracz renderuje.
No i ponieważ ten mob jakby nie będzie renderował chunki, ponieważ to by naprawdę bardzo źle zadziałało na performance serwerów, no to będzie mógł być jedynie w tych chunkach, w których my jesteśmy. A jeśli on jest w tych chunkach, w których my jesteśmy, no to no on nie będzie mógł polecieć po prostu do naszej bazy daleko i gdzieś odstawić tam przedmioty. To by było niesamowite, ale niestety nie za bardzo możliwe. Co nie? Więc tutaj się zastanawiam, bo niby będzie miał jakieś tam rzeczy, które by można użyć, ale to myślę, że nadal to nie jest to tak naprawdę, bo też nie będzie mógł otwierać skrzyń i nie będzie mógł niszczyć bloków, tak jak mówiłem poprzednio. Więc on będzie mógł tylko i wyłącznie zbierać przedmioty z ziemi. A do tego już mamy hoppery, nie? Więc no to średnio, średnio. Natomiast trzeci mob, według mnie, to jest fantastyczny. I tak, w przeciwieństwie do dwóch poprzednich mobów, tego golema będzie można normalnie stworzyć, prawdopodobnie z craftingu, z tego co było widać na trailerze, więc to może być pierwszy mob, którego będziemy mogli zespawnić z inventory i może nawet zebrać z ekwipunku. Załóżmy, że byśmy go uderzyli kilofem, no i on wtedy by wypadł jako itemek, nie? Więc to by było niesamowite, ponieważ jedyne potwory, jakie można, czy moby ogólnie, które można zebrać do ekwipunku, no to praktycznie żadnego nie można zebrać, chyba że ma się kreatywa i ma się jajka, nie? A to by był właśnie pierwszy mob na survivalu, który można zebrać. Dodatkowo ma jeszcze bardzo fajną właściwość, że po jakimś czasie, jak uzbierze się na niego rdza, to on przestanie działać i jakby stanie się posągiem. Czyli dosłownie tu mamy kolejny plus, ponieważ on może jakby stać się takim blokiem i będziemy mogli go postawić w fajnym miejscu, żeby na przykład, nie wiem, do ozdoby albo do czegoś. Więc dla mnie to jest duży plus, ale spokojnie, jeśli wam się to nie podoba, że on będzie się właśnie tak zbierać rdzę i przestanie działać, to można po prostu na niego kliknąć tym waksem. Przez co przestanie się po prostu starzeć i będzie ciągle działać. Dodatkowo, jeśli wygra golem, dostaniemy blok. To będzie dosłownie dwa w jednym, ponieważ dostaniemy guzik z kopru, który, no oczywiście, że się przyda do ozdoby, bardzo do ozdoby się przyda, ale też ma funkcję, ponieważ ten golem bardzo lubi klikać te przyciski. Więc takiego moba można wykorzystać w RNG maszynach, co nie? Czyli, że załóżmy, że obtaczamy tego moba guzikami, no i on randomowo będzie wybierał, który chce kliknąć. I ja myślę, że i tak to będzie można fajnie wykorzystać, z pewnością. Ale jakby, no według mnie to, że dostajemy i moba, który jest bardzo minecraftowy, wygląda świetnie, ponieważ Copper, jakby nie oszukujmy się, jakby w nowej wersji bardzo dobrze wygląda, według mnie przynajmniej.
I jakby ma fajne właściwości i może być właśnie tym pierwszym mobem, który by można go zebrać. Można nawet walczyć, bo wiecie, wtedy to były jakby takie lepsze wilki, bo możesz je sobie wziąć do ekwipunku, stawić i on będzie walczyć, nie? Znaczy przynajmniej powinien, bo jest golemem, więc to są tylko spekulacje, więc wiecie. Więc według mnie golem wygrywa. Ja będę głosować 100% na golema i bardzo chcę go zobaczyć w grę, w szczególności, że no będzie ten blok dodatkowy, będzie guzik z kopru, a guziki bardzo się przydają do ozdób wszelakich, nie? Więc dobra, dzięki za oglądanie. W sobotę lub niedzielę nagram kolejny filmik, który będzie podsumowaniem Mineconu. Więc jeśli na przykład, nie wiem, nie będziecie mieli czasu, albo na przykład no cokolwiek, to ja stuprocentowo zrobię skrót całego Mineconu. Więc jeśli chcecie to zobaczyć, to no jedyną opcją jest subskrypcja, tak? Żebyście dostali powiadomienie i wszystko. Dobra, więc dzięki, cześć.